Ehiriusz jest już w maszynie startowej, czekamy zatem na sygnał do startu. Drzwiczki się otworzyły i memoriał Kasi Litwiniuk dwa tysiące dwadzieścia rozpoczęty, tam troszkę stracił Kimani na starcie, a na front przechodzi Endurance, oznaczony numerem trzecim. Już Kimani wyprzedza kolejne konie i idzie na front najwyraźniej. Będzie chciał tutaj narzucić tempo. Kimani jest już obok Endurance'a, te dwa konie na czele stawki. Na trzecim, czwartym miejscu galopują koło siebie Ehiriusz oraz Emiliona. Na piątej pozycji jest Mercanto i na ostatnim, szóstym miejscu galopuje Wieża Orientu. Jeszcze około tysiąc czterysta metrów pozostało do celownika. Kimani oraz Endurance. Te dwa konie prowadzą. Na, na trzeciej i czwartej pozycji galopują Emiliona oraz Ehiriusz. Te cztery konie mają znaczną przewagę nad pozostałą dwójką, czyli Mercanto oraz Wieżą Orientu. No i już około tysiąca stu metrów pozostało do słupa. Endurance jest na prowadzeniu, Kimani na pozycji drugiej, około trzech czterech długości za tymi końmi. Na trzecim miejscu galopuje Ehiriusz, na czwartej pozycji jest Emiliona i na dwóch ostatnich miejscach Mercanto oraz Wieża Orientu. Już zbliżają się do połowy zakrętu. Endurance, ogier oznaczony numerem trzecim, jest na prowadzeniu. Na drugiej pozycji Kimani odpadł już od Endurance'a o kilka długości i jest teraz atakowany po zewnętrznej przez Ehiriusza. No i już zaraz będziemy mieli prostą finiszową i pięćset pięćdziesiąt metrów do celownika. Szeroko wyprowadza tutaj Endurance, oznaczony numerem trzecim, ma znaczną przewagę nad pozostałymi końmi, ale jeszcze pół kilometra do celownika. Endurance jest na prowadzeniu, na drugiej pozycji, tam dobrze przeszła e, przy kanacie Emiliona, ona jest na drugim miejscu, na trzecim Kimani, na czwartej pozycji po zewnętrznej Ehiriusz, tam przyspiesza Mercanto przy kanacie, ale Endurance ma bardzo dużą przewagę na dwieście metrów przed celownikiem i trudno tutaj sobie wyobrazić, że któryś z koni jest w stanie mu zagrozić. Endurance ma jeszcze nieco ponad sto metrów do słupa, a na drugie niespodziewanie tutaj przechodzi Mercanto i ma przewagę nad następnymi końmi. Endurance wygrywa, a Mercanto na drugim, na trzecim Kimani, na pozycji czwartej Ehiriusz, na piątym Emiliona i na szóstym miejscu kończy wyścig Wieża Orientu.